Nadajemy z Wrocławia, właśnie trwają warsztaty BHP, tegoroczna 14. już edycja. Cały dzień spędzamy na rozmowach o BHP. Gościmy tutaj ponad 130 osób, z czego bardzo się cieszymy. To naprawdę rekordowa frekwencja i można powiedzieć, że dobrze zaczął się rok.
Jestem pierwszy raz. Nigdy nie byłam, nie uczestniczyłam w takich targach. Bardzo fajna jest taka możliwość spotkania się bezpośrednio z producentem, na przykład tutaj w przypadku rękawic. Dużo ciekawych informacji, miałam dużo pytań, na które uzyskałam odpowiedź, więc bardzo, bardzo fajna jest taka możliwość.
Te nowinki technologiczne, no bo jakby reprezentuję fabryki, znaczy dział, branżę produkcyjną, więc no, my wiemy, co potrzebujemy, ale tu jest coś, czego powiedzmy mogliśmy jeszcze nie widzieć, nie? Że już jest.
Forma mini targów jest fajna, bo można wtedy bezpośrednio z producentem porozmawiać.
Bardzo zainteresowana jestem kartotekami, dlatego tutaj prezentacja firmy ProSave bardzo przejrzysta, bardzo konkretne dane i dająca do myślenia przede wszystkim.
Już uczestniczyłem raz na warsztatach, ale to był okres pandemii, odbywało się to w sali kinowej. No i nie ukrywam, że zdecydowanie lepszy, większy rozmach jest w dniu dzisiejszym. Jest o wiele więcej wystawców, o wiele ciekawsze są te targi, o wiele więcej możemy z nich wyciągnąć i spożytkować.
Brałem udział kilka lat temu w warsztatach, one odbywały się w takiej bardziej tradycyjnej formie. Tutaj formuła tego spotkania jest na pewno dużo ciekawsza, dużo bardziej profesjonalna, dużo więcej się można dowiedzieć w krótkim czasie, skontaktować się z wieloma właśnie sprzedawcami, producentami. Także no bardzo ciekawa formuła. Myślę, że każdy wyniesie jakiś cały bagaż informacji, jest możliwość spotkania się właśnie z przedstawicielami, z ekspertami z poszczególnych dziedzin, z poszczególnych tutaj powiązanych z BHP. Także dla mnie jako BHP-owca to jest bardzo ciekawe wydarzenie.
Są przeprowadzone w bardzo ciekawej i takiej innej formule niż na przykład na targach. Nie? W krótkiej jednostce czasowej możliwość dowiedzenia się o ofercie właśnie bardzo różnych grup. Nie? Jest to tak wszystko skumulowane, skompresowane, co też ma właśnie swoje korzyści.
Temat powszechny, znany, a jednak na każdym stoisku czymś nowym mnie zaciekawiono, więc jestem bardzo zadowolona w ogóle z tej formuły, która powoduje, że cały pobyt tutaj jest taki bardzo uporządkowany, spokojny, jest taki odczuwalny ład.
To jest nasz pierwszy raz, nasza pierwsza edycja targów i powiem szczerze, jesteśmy zachwyceni tym, jak to jest zorganizowane. Są fajne małe grupy, jest bezpośredni kontakt z uczestnikami. Można z każdym porozmawiać, każdego zainteresować i przekazać to, co mamy fajnego w ofercie. Fajne jest też to, że są takie momenty, kiedy oni sobie luźno chodzą między stoiskami, więc jeśli ktoś jest zainteresowany, to może do nas podejść, dopytać, wziąć wizytówkę, wziąć próbki. Świetny sposób na to, żeby pozyskać nowych klientów.
Widzimy możliwość edukacji ludzi, klientów, jeśli chodzi o noże bezpieczne. Noże bezpieczne istnieją w Polsce od 1999 roku i ciągle widzimy, że są ludzie, którzy słyszą o nożach bezpiecznych pierwszy raz.
Ta formuła, którą Państwo proponujecie, myślę, że to jest największy atut tych warsztatów, bo spotykamy się w grupach 12-osobowych. Jest to świetna okazja, żeby tak podyskutować oko w oko, zaprezentować nie tylko tą prezentację, ale sprzęt na żywo, użyć, włączyć. Myślę, że to jest też dobra okazja, żeby edukować, żeby budować tą świadomość, bo przecież ci ludzie pojadą do swoich zakładów, będą to wszystko przelewać przecież swoim pracownikom.
Możliwość rozmowy z ludźmi, możliwość zaprezentowania firmy w małej grupie, w intymny, kameralny sposób, odpowiedzi na pytania, nawiązania kontaktów. To jest fajne, to jest fajnie zrobione, fajnie przemyślane, to nie jest jakaś masowość, to jest takie indywidualne podejście do danych grup, do danych ludzi.
Kolejne edycje już za miesiąc w Łodzi, a na jesieni spotkamy się w Katowicach i na samym końcu zapraszamy do Torunia.